Siemaneczko, ja jestem Hjubson, a to jest GamePlay z Hjubsonem. Witam na urywku relacji z pierwszego epizodu Cyberpunk 2077 Night City Wire, na której była ujawniona wielka tajemnica od CD Projekt Red. Zanim jednak przejdziemy do tej tajemnicy, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i dzwon, aby być na bieżąco z takimi newsami. No przecież to nic nie kosztuje. A teraz wracamy do tego sekretu. A mianowicie CD Projekt Red wszedł w kolaboracji ze studiem Trigger i z Netflixem, aby Cyberpunk Edgerunners ujrzało światło dzienne.
Hi, my name is Saya Elder. I am the Japan-based producer for Cyberpunk Edgerunners.
Będzie to anime osadzone w uniwersum Cyberpunk.
What I do basically on this project is that I am a fixer, to put it in the words of the Cyberpunk universe.
Data premiery to 2022 rok. W tym momencie zobaczymy wypowiedź ekipy z Tokio.
We are a game company. We are a bunch of nerds, and wherever there are nerds, there's going to be anime fans.
Saya Elder, japoński producent Cyberpunku, mówi, że w Japonii jak to w Japonii.
So it was always a dream for us to make anime.
Kiedy jest gra, musi być też anime, a więc znalazła się grupa nerdów, którzy postanowili takie anime stworzyć.
When we began this project, we were certain that we didn't want to make a recreation of the game. Cyberpunk Edgerunners is a standalone story set in the same universe.
Kiedy zaczęli ten projekt, nie chcieli powielać motywu gry, więc Cyberpunk Edgerunners jest standalone, co oznacza niezależnym od historii przedstawionej w grze, aczkolwiek znajdującym się w tym samym uniwersum.
The stage is still Night City, but everything else is totally new. New characters, new story. I do like to think that it's going to be a great gateway for newcomers to come and check Cyberpunk game and also the cyberpunk genre as a whole.
Wszystko odbywa się w Night City, lecz pojawiają się nowe postacie i nowe ich historie. Saya znajduje się w Nakano i zabierze nas do studia Trigger, gdzie poznamy twórców tego oto anime.
Right now we're in Nakano, which is one of the biggest anime meccas of the world. I'm going to take you to Studio Trigger right now because we have the wonderful opportunity to talk to the dream team that will be bringing you this anime.
こんにちは。
Jest nam przedstawionych trzech panów, oczywiście Japończycy,
トリガー の代表取締役の大塚です。
監督の今 石です。
bo któż by inny mógł robić anime.
キャラ クターデザイン を担当する吉成です。
Opowiadają, jak świetne będzie to anime dla fanów gry i nie tylko.
ゲー ム のサイバー パンク のファンの方、今回初めて触れる方、両方に満足していただけるようにアニメを作るつもりです。よ ろしくお願いします。
Szandra z Cyberpunk powstała, kiedy byli jeszcze nastolatkami, więc są bardzo podekscytowani tym, że mogą tworzyć coś w tej tematyce.
今 回はその サイバーパンクという僕らが 10 代の 一ファンにしか過ぎなかった頃に生まれたジャンル、そういうジャンルのものをまた、時代が何周もして作れるというのが非 常に楽しみです。
Jest to 10. rocznica ich studia, więc złożyli specjalną ekipę z najlepszych pracowników, która stworzy coś nadzwyczajnego.
トリガー も10年ということで、監督に今石、キャラクターデザインに吉成という、トリガーの最強の布陣で、トリガー10周年にふさわしい作品にしていきたいと思います。お楽しみに。
A jeśli jesteście zainteresowani pełną relacją z tego wydarzenia, to tu gdzieś będzie do niej link lub na naszym kanale BrainPorn Studio. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, aby wiedzieć, kiedy jestem live z tego typu newsami lub kiedy gram wasze ulubione gry, takie jak Fortnite, Wiedźmin 3, Cyberpunk i wiele, wiele innych. No i oczywiście, do zobaczenia.
I podejście pierwsze, ending, akcja.
A jeśli ja...
Podejście drugie, ending, akcja.
Siemaneczko, ja jestem Hjubson, a to jest GamePlay z Hjubsonem. Witam na urywku pierwszej relacji z twojej starej. <laughs> Gameplay.
Gameplay. Powiedz.
Gay.
Gameplay.
Gameplay.
Ale powiedz to szybciej. Gameplay.
Gameplay.
Nie, nie, nie.
Gameplay.
Gameplay.
Jak gay.
Tak.
Gayplay.
Nie.
<laughs> Jakie?
Gameplay.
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 Gameplay. Fajnie brzmi Fortbyte.
Forbite?
No.
Jakieś niemieckie coś.
No, Fortbite. <laughs> Fortbite Schnellen.
No.
Gdzieś będzie do niej Lin. Lin.
<laughs> Kurwa, mówisz tak jak ja nagrywam kurwa kamerę.
<laughs> O, to też może. O, to aż mi się odbiło. Bez pauzy polecieć, kurwa, tak na jednym wdechu. Nie będę miał powietrza. Będę miał wszystko, tylko nie powietrze. <laughs> Ja pierdolę. <clears throat> Lecimy, lecimy. Do zobaczenia.